By dotrzeć do złotych hektarów, Brandon i Brady muszą zbudować drogę, która będzie kosztować pięćdziesiąt tysięcy. By ją sfinansować, eksploatują zawijas.
Pay as we go mining, it has its challenges.
Ten surowiec stawia przed nami wyzwania.
The three thirty-six is down, the turbos, you know, it's hard to get parts out here.
Nawaliła koparka, a kupno turbosprężarki to jakiś kosmos.
It's just crazy this year.
Tydzień wcześniej.
Why am I losing power?
Tracę zasilanie. trzysta sześćdziesiąt.
What?
Co do... Doznała awarii.
Uh, Brandon? Yeah, the three thirty-six is down.
Koparka zdechła. Ekipie pozostała jedna sprawna.
Yeah, it sucks being down to one hoe.
Jest bardzo niedobrze.
But, uh, yeah, this, this double duty's killing us.
Podwójna robota nas wykańcza.
We're burning more fuel walking this thing back and forth from the plant from the cut and, uh, just wearing it out more than we need to.
Kursowanie między odkrywką i przesiewaczem zużywa dużo paliwa i maszynę. Taka praca jest czasochłonna i kosztowna. Brady musi załadować ciężarówkę, zanim wróci do maszyny, by ją zasilać.
It's a long way to take this machine. I mean, it only goes three miles an hour.
Sama jazda sporo trwa. Ale pomoc jest w drodze. Dotarła przesyłka.
Brady,
Brady?
Yeah.
I got the, I got the part.
Mam część.
Oh, right on.
It's showing up today.
Świetnie, przyjechała dziś.
Perfect. Let's, uh, let's slap it in, eh?
Montujmy.
Yeah, she'll be purring like a kitten in no time, eh?
Hope so.
Zaraz maszyna zamruczy.
We've been waiting about a week, and, uh, it was a long week.
Oby. Tydzień czekaliśmy na sprężarkę.
We'll slap her together and
Zamontujemy ją, licząc, że zadziała.
pray she works.
Bracia wyłożyli na nią siedem tysięcy dolarów.
Oh, look at that. Turned so nice.
Spójrz, wszystko pasuje.
It's been sitting there looking like a lawn ornament for about a week.
Koparka stała bezczynnie przez tydzień, ale przyszła sprężarka i maszyna wróci do pracy.
But, uh, now we got we got the turbo. Now it's just a matter of time for us to put it put it back in and have it running.
You're just buttoning up, uh, some bolts here.
Dokręcam wszystko.
This is tight, this is tight.
Tu jest dobrze, tu też.
We're ready to turn it over and, and see what she does.
Możemy włączać.
So Brady's gonna go get in the cab, he's gonna fire her up, and, uh, we'll put her to work.
Wskakuj do kabiny i zobaczymy.
Hey!
Huh?
So I think we have engine problems.
To problem z silnikiem.
I done.
Mam dość.
Can't win.
Nie wygramy.
We're so.